I pobiegła ciemna noc do stajenki w zimny czas. Potargała złoty włos, bo ją smagał deszcz i wiatr.
A w stajence dziecię drży, wyszła nocka w blasku gwiazd. W stajni światło jasne lśni, ciepłe nóżki dziecię ma.
Dziecię w stajni urodzone na sianeczku śpi i nie płacze utrudzone, nie drży z zimna dziś.
Nie drży z zimna dziś.
Nocka dała mu sukienkę, ciepło srebrnych gwiazd. Już nie zimno jest w stajence, dziecię może spać.
Może spać, może spać.
Kolędowa nocko śpiewaj, obudź cały świat. Skłon się dzieciąteczku z nieba w narodzenia czas.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
ותא בית לחם
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez. Lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska. Polska ma.
Przychodzimy do stajenki Panu kolędować. Kto chce razem z nami śpiewać, niechaj dłoń nam poda.
Jemu śpiewajmy, z nim się radujmy. Gloria, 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 gloria. Jemu śpiewajmy, z nim się radujmy. Gloria, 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 gloria.
Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel.
Płoną światła w Betlejemie, nad stajenką tańczy ogień. Burz Zbawiciel zjawił się na ziemi, jasna gwiazda w małym żłobie. Granie, pląsanie, radosne rzeki taniec, ryby w podskokach witają Ciebie, Panie. Granie, pląsanie, radosne rzeki taniec, światło z wysoka i jego panowanie. Matka bielą go spowija, rozmarynem go otula. Głosy ptaków niby dzwony biją, rzeki fale wielbią króla. Granie, pląsanie, radosne rzeki taniec, ryby w podskokach witają Ciebie, Panie. Granie, pląsanie, radosne rzeki taniec, światło z wysoka i jego panowanie.
Pieśń niech rozbrzmiewa, święty jest nasz Pan Emanuel. Niech śpiewa cały świat, niech śpiewa cały świat, godzien wszelkiej czci Chrystus Pan, Chrystus Pan.
Jak wielki jest nasz Bóg, jak wielki jest nasz Bóg. Śpiewa cały świat.